Cześć i czołem, my się pysie, z tej strony Shatan, e, o, serwer Malestia. Tak jak zapowiadałem, niestety nie gram szamanem smokiem. Czemuż to szamanem smokiem nie gram? A to proste. Z jednego powodu, gdyż o, nie spodobało mi się jakby granie tym smokiem tutaj. Nie wiem czemu. Troszkę mi laguje teraz. Ale dobra, przeżyjemy. Yy, macie, mam szósty poziom. Nagrywałem od samego początku, w sumie tam nagadałem się. Aczkolwiek dopiero później się zorientowałem, że mam wyciszony mikrofon. I tak oto właśnie o. Dobry plus, że mamy nieskończoną potkę i pelerynkę. E, także co ja tu mam? Zaraz sprawdźmy. Mm. Dobra, sobie na razie to odłożę, później będę otwierał, żeby było ciekawiej tam. Zmianek mamy, ok. O. Co miałbym powiedzieć wam jeszcze? A tak, chyba nie wspominałem jeszcze. Pewnie wspominałem wcześniej, dobra, nieważne. Yy, na kanale będzie się znajdować osiem serii na początek. Yy, każda seria będzie jakby równolegle, może nie równolegle, w każdym razie każda seria będzie się yy, jakby to ująć, odnosiła do innej klasy, do innej postaci i tak dalej. E, na przykład miał serię z Wojownika Mentala, z Ninja Daggera, już, która już jest w sumie na tym <clears throat> niby zakończona, ale no nie wiem, może, może wróci, jakbym miał chęć jeszcze tam pograć. Na razie się na to nie zapowiada. Matko, jak mnie laguje. O. I w sumie dobiję sobie jakiś dziesiąty poziom. Mam jakieś questy, wybór umiejętności. Eee, umysł, umysł, zagrałem sobie mentalem. A damy wszystko w silne ciało, co jest pompa, nie? I generalnie pójdziemy sobie chyba dropić medale na jakimś, nie wiem, osiemnastym levelu. Jak to jest w sumie z plus siedem. Coś tam się wsadzi, jakieś bony i tak dalej. Zobaczymy, czy dam radę w tym lochu podrobić te medale, bo nie mam zamiaru wydawać na I S A, tak jak wspominałem w zapowiedzi. A przydałby się wierzchowiec, znaczy jakiś coś, żeby bić z czegoś, później te metki i tak dalej, i tak dalej, bo, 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 bo pieczęć wierzchowca, jak widzicie, jest na dwie godziny tylko. Na szczęście ona, y, tylko jak ją używamy, rośnie czas, znaczy maleje w sumie czas. Ale, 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 no tak. Więc w sumie mam siódmy poziom.
Dobra, ja sobie jeszcze idę podrobić. Odezwę się na jakimś dziesiątym, piętnastym poziomie. No, to do usłyszenia. Tak jak zapowiadałem, dziesiąty level jest, jest, bijemy metka, tłukę go i tłukę już jakieś pięć minut. Co nam poleciało? A weźmiemy wszystko na razie. E, trzeba questy porobić, także ja idę je odebrać i zaraz się widzimy. Okej, mi się. <clears throat> Mieliśmy zabić tam różne pierdoły. Mijung. Tutaj nie wiem w sumie, co to miało być. O tak, poznaję te skarpety. Zabi- Trzeba było zabić Mijung czy coś takiego. Zabiłem chyba z dziesięć, dopiero za dziesiątą poleciało, nie licząc tego, ile razy mi ktoś ksuł. Eee, teraz jeszcze dostałem questa, żeby zabić pięćdziesiąt nie nie niedźwiedzi, które nie są <clears throat> eee, nie są przeklęte. O, tak. Także troszeczkę hajsu dostaliśmy. No to ja lecę zabić te pięćdziesiąt niedźwiedzi. Jeszcze wam pokażę. Od dozorcy. No, a, jeszcze głodny nie może być. No dobra. No to ja zaraz wracam. No to skończyliśmy misję. sto dziesięć kajang. Hmm, trochę expa. Czy mam jeszcze jakieś questy? Nie. Więc zostało mi tylko iść do expić. A może przy okazji sobie otworzymy te wszystkie szkatułki. Co nam tu poleciało? Aha. I odbicie. Czyli w sumie shit, jakich mało. O, Polina weszło, świetnie. Combo możemy chyba od trzydziestego, tak. To sobie odłożę od razu na bok. No dobra, to ja sobie teraz pobuduję chyba w sumie E Q. Na początek wsadzę sobie tutaj N N O. O, żeby mi weszło N N O jakoś szybko w miarę. Dobra, nie będę się teraz bawił. Trzeba H P nam. Więc... No. I okej. Okay. Jeszcze tutaj wsadzimy H P. Okej, nie wsadzimy chyba. No. No. Okej. Czyli muszę jednak iść do... O. O, jeszcze Sunzi nam weszło. Świetnie. Dobra, w takim razie idę zobaczyć, czy da nam się yy, tam... Czy, czy utrzymamy się w ogóle w lochu małp. I czy znajdziemy jakieś w ogóle miejsce w sumie, bo tyle ludzi jest, że... Sprawdźcie, zobaczcie, tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery, tysiąc sześćset osiemdziesiąt, o, maleje, rośnie, maleje i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to do zobaczenia za chwilkę. Okej, zdążyłem wejść do lochu i pierwsze dwie grupki leciał medal i stary kuferek, kolejny Sunzi.
Medal spaliło świetnie. Zapowiada się genialnie. I to ja wracam do ekspienia, do dropienia, przepraszam bardzo. No, do usłyszenia, hej. Misiaki, misiaki, witam was z powrotem. E, znajdujemy się w M jeden, ponieważ wykonuję misję tam od handlarza zbroi chyba, że mam znaleźć, mam pozabijać te zaprzysiężone i tak dalej, i tak dalej. E, dlaczego wszedłem z lochu? Wydropiłem trzy medale łącznie. Dwa spalił. Także ja tam spokojnie wrócę i będę tam dropił, tylko że... E, ojej, wypadła mi pewna sprawa i tak wybiło mnie to z rytmu nagrywania. E, dlatego, e, dlatego niestety zakończę teraz ten odcinek. Wiem, że jest krótki, aczkolwiek uwierzcie mi, że serwer ma tyle ciekawych e, rzeczy, że nie wypada jakby... Matko, co ja, czemu ja cały czas leję? He, hello, hello, hello. Dziwne. Nie mogę przestać. A, okej, <laughs> spacja mi się zbugowała. W każdym bądź razie yy, być może w następnym odcinku zobaczycie, yy, nie wiem, jakiś pokaz szybki tego dropu z lochów. Chociaż wydaje mi się, że na dropie tych medali troszkę będę ich czytał, bo można je czytać od razu, co sekundę. Spali, nie spali, jak widzicie, mamy cały czas pierwszy level konie. O właśnie, mogę Swinzy przeczytać. Po co pół godziny się czyta, także też fajna rzecz. Otworzymy sobie, co tu mi poleciał jakiś shit, ale weszło. Dobra. W każdym bądź razie. Uff, no cóż, muszę się żegnać z wami, nie? To jeszcze miałem przełożyć. I mam nadzieję, że, że przeżyjecie to, że tak, takie odcinki, że ten pierwszy, pierwszy, drugi w sumie odcinek jest taki, a nie inny. Ale uwierzcie mi, że no niestety już wypadło mi coś i mi to wybiło z rytmu, tak jak mówiłem. Dlatego wracam e, jutro do nagrywania pełną parą. Trzeba pokazać wreszcie ten, jakąś tą serię zrobić do końca, a nie tak jak na Last T V, tam zacząłem też na innych serwerach, ale wyszło jak wyszło i jakoś mnie nie, nie pociągnęły te serwery. Mam jeszcze jeden e, dosyć, dosyć, dosyć w miarę ciekawy ten serwer. Mam nadzieję, chyba, chyba możliwe, że kojarzycie, ponieważ jest to serwer na e, klient waży tam czterysta pięćdziesiąt mega, a to serwer jest na dwa tysiące dziesiątym roku. Także, także żeby tam jakiejś zmiany reklamy nie robić. Se-, seria z tego serwera też się pojawi wojem bodym, aczkolwiek to, to później, później, bo muszę jeszcze wyrenderować i tak dalej, i tak dalej. A tutaj już mam przygotowane wszystko, zostało mi tylko zakończyć ten odcineczek. Także jeszcze raz, sorry za, że tak na, nawaliłem troszeczkę w tym odcinku, ale yy, zepnę się i będzie jakoś ta seria wreszcie wyglądała. Mamy przyjemny nick. Jak ktoś chce poznać, czemu mam takie niki, a nie inne i od czego się one biorą, to nagram pewnie jakiś specjalny odcinek, jeżeli, jeżeli będziecie chcieć, nie? Bo to jest dosyć ciekawe w miarę. No. Dobra, przedłużam cały czas. Dobra, pa pa.